Na jaki plan dzisiaj jedziemy, kurwa? A potem się ten drugi Bartek odzywa. Na żaden. <laughs> Jak? To jest dobry moment. Jest bardzo wiele osób, które są niewidoczne. Jak stać się widocznym dla siebie? Przytulić siebie, zatroszczyć się o siebie.
Pięknie to powiedziałeś, ale już wyczerpałeś temat właściwie. No bo to o to chodzi, no. Chodzi o to, że jakby mówisz sobie, kurde, znaczy ja się cieszę właśnie, że mam pracę i że pracuję, bo ja to kocham robić po prostu. I sobie myślałem, no ale jeżeli jakby to nie ma takiego rozmachu i jakby cały czas muszę ludziom mówić, jak ja mam na imię i nazwisko i że jestem aktorem.
Imienia też nie pamiętają? Minuta ciszy dla Bartka. Bartek, oni to robią, bo teraz już wiedzą, że są lepsi od ciebie.
Tak, ale to była minuta ciszy przed zmartwychwstaniem, a dla ciebie też będzie minuta ciszy.
Ale cię pojebało <laughs> naprawdę. Co ty gadasz?
Ja jestem już nieobliczalny. Człowiek, który nie ma nic do stracenia. Bro. Bro. No i co powiesz jeszcze, skarbie?
Szczerze mówiąc, unieruchomiłeś mi, naprawdę. Bo ja się nie dziwię, jak ty się okaże, że ty masz na drugi Andreas Breivik.
Widzisz, potrafię to.
Po prostu. Dobrze. Trzeci sezon Odwilży. Fajna polska mroczna rzeczywistość, przenicowana trochę na skandynawski kryminał noir.
Tak. Tak.
To jest odpowiedź, tak?
No o tak, no ale powiedziałeś stwierdzeniem, nie pytaniem. Ja mam to pociągnąć, dobra. Tak, to co Kuba powiedział, to prawda. Odwilż, szczególnie trzeci sezon uważam za najlepszy. Mam iść dalej?
Tak.
Jestem tam ja i o dziwo, kochani, mój bohater od pierwszego sezonu urósł tak bardzo, że w trzecim urosła mu nawet broda i jest już pełnowymiarowym, pierwszoplanowym męskim bohaterem. Kotschedoff, wyobraźcie sobie, teraz właśnie gra główną rolę w tym serialu męską. Jak to jest? Oczywiście kobieta i tak jest na pierwszym planie, natomiast no tak, mam pełnowymiarowego bohatera, który nie jest już jakąś tam nosi torbą, tylko jest gościem, który potrafi postawić granice, pokazuje zęby, ma swoją ciemną stronę. Kto by nie chciał tego oglądać?
To było bardzo dobre!